Teraz specjalnie się tu zatrzymałem przy skrzyżowaniu, zwykle przejeżdżam, żeby nie tracić czasu. Chcę Wam pokazać, jak wygląda ruch na skrzyżowaniu, jak jest rozładowany. Także dość płynnie. W lewo jak się skręca, są strzałki do skręcania w lewo, a w prawo zwykle można skręcić na czerwonym świetle, nie, chyba że jest osobny znak, który mówi, że w prawo tylko na zielonym świetle, albo gdy są inne znaki.
We knew last. Was it all about times when we knew less? Was it all my pale blue dress? Late in the year, when all seems lost.
O, tutaj ciekawostka, na górze wyjdzie samolot, właśnie chemtrails, to rozpyla te chemikalia. Rzadko się tutaj spotyka u nas w Kanadzie, może w Kanadzie, w innych rejonach może częściej, ale tutaj bardzo rzadko to jest widoczne. Jak wiele ludzi pisze mi o tym, co się dzieje w Polsce, są dokładnie szachownice. Tutaj bardzo rzadko to widzę, a w tej chwili widzę na tym filmie.
Pale blue dress.
W tym tunelu, co widzicie, tutaj chodzi metro, tu jest stacja metra po prawej i tutaj chodzi po tym metro, to nie jest żaden tunel.
Was it all about times when we knew less? Was it all about times when I knew less? Was it all about times when winds rolled in? Was it all my pale blue dress?
Jak tutaj widać na tych filmach, taki jest obraz całej Ameryki, nie tylko Kanady i Ameryka podobna, całkowicie podobnie wygląda jak w tej chwili widzicie. Są bloki, są domy mieszkalne, jednorodzinne i większe, a różne są osiedla. Tu jest akurat nowe osiedle, Brentwood się nazywa, w Burnabach, w dzielnicy Barnaba, ja mówię dzielnica, to, bo to są, każda dzielnica to jest tak jakby osobne miasto. W tym mieście są urząd miejski, także jest major, w Polsce nazywa się to prezydentem miasta. To a te miasta łączą się w jeden wielki rejon aglomeracji wankouwerskiej. Tutaj widzicie, te bloki mają ponad 60 pięter, także dość wysokie.
Inside the mine, and when it rains, the syrup spills, and Farmer Ted, he counts the kills. For Fond du Lac, oh whoa, Fond du Lac, oh whoa. Fond du Lac, oh whoa, Fond du Lac, oh whoa. In Fond du Lac, the people scream when the stores run out of whipping cream. The bank sells teeth in large amounts to dogs who bark and cats who pounce. And in the spring, when cows go the whole damn town just starts to work. The Fond du Lac, oh whoa, Fond du Lac, oh whoa. Fond du Lac, oh whoa, Fond du Lac, oh whoa.
Tu na tych słupach betonowych jedzie metro i tam jest stacja metra. Tutaj zaraz za skrzyżowaniem widzicie, widoczna tutaj każda stacja metra, czyli Skytrainu, jakby to się nazywa w Vancouver Skytrain. O, tutaj widzicie, to jest stacja Skytrainu metra. Każda ta ze stacji jest kompletnie inna zabudowa.
Fond du Lac The locals know that when they call, it starts to snow. The beets run green and cold as ice. They sure hate rats, but squirrels are nice. And when the kids are tucked in bed, they grab their saws and watch for feds.
Może to i pięknie wygląda, ten skytrain, te wielkie bloki, ale nie wiem, nie wyobrażam sobie mieszkać tutaj w takich warunkach. Zresztą zależy, kto do jakich warunków się przyzwyczaja. Do tego nie ma wyjścia, jak się mieszka w bloku. Całe życie to jest normalne, ale jak się mieszka we własnym domu, to jest kompletnie inny standard życia. Jak widzicie, tu jest kolejna stacja metra po prawej stronie, kompletnie inna zabudowa. Każda różni się. Nie ma identycznych stacji, żeby były normalne stacje podobne do siebie.
Midwinter, midwinter, I'm hearing you call. Your soft pallid blanket exposes your soul. The truth of the matter is you went away. You left me with springtime and skies of grey. I know that you're coming back, oh, you're coming back soon.
Jak tutaj widzicie, to jest jedno wielkie miasto.
Well, I'll watch for your sweetest embrace by the light of
O, tutaj następna stacja metra, rozwlekłe. To jest wielka, jedna ogromna wioska, tak by powiedziawszy, ale to jest teren wielkości całego Górnego Śląska, wielkości obszaru Wielkiego Śląska, bo jest tak 50 na 50 kilometrów taka obszar i tutaj mieszka około 3 milionów ludzi, także trudno powiedzieć, że to jest wiejskie tereny, bo tu się normalnie amerykańskie, kanadyjskie miasta tak wyglądają po prostu.
midwinter, midwinter, you're leaving me dry, as even the ghosts and the echoes still cry. I left you this morning with blood on your hand. I mixed you with paint and with sulfur and sand. I know that you're coming back, oh, you're coming back soon.
Jest tylko centrum, gdzie są wysokie bloki, a poza tym są domy jednorodzinne.
Oh, I'll watch for your sweetest embrace by the light of
Przeczesne, a tutaj jest następna stacja metra, tutaj na górze po lewej stronie. Także to metra są 4 linie w tej chwili. Piątą linię budują tutaj w Vancouver do uniwersytetu.
midwinter, midwinter, when will it be so?
O, tutaj jechało wtedy metro przed chwilą po lewej stronie.
The creatures you comfort will move to Fro. And all of your sunshine is trapped in a frame for people like me to continue in vain. I know that you're coming back, oh, you're coming back soon.
I tutaj były widoczne następne wysokie bloki, następna stacja metra, a my tutaj skręcamy w prawo.
I'll watch for your sweetest embrace by the light of
Jesteśmy w tej dzielnicy w mieście, które nazywa się Coquitlam. A teraz wracam już do domu, do dzielnicy Surrey.
midwinter, midwinter, I'm screaming your name.
Tutaj właśnie budują most.
Don't know how much longer I can play this game.
Po prawej jest most dla metra.
My jealousy howls like a battering gale.
Tu gdzie w tej chwili jadę, jest stary most, już ma kilkadziesiąt lat i ten most pójdzie do rozbiórki, a tutaj na lewej stronie budują nowy most, bo ten już jest za stary, ten już się nie nadaje do remontu.
When faced with your scorn, I am feeble and frail. I know that you're coming back. Oh, you're coming back soon. Well, I'll watch for your sweetest embrace by the light of the moon. Midwinter, midwinter, and